Dzień dobry, dzień dobry, kochani. I tak zaczynamy dzisiaj troszeczkę z innego widoczku. Co prawda zasłania Wam trochę widok, ale tak. Kochani, i jeśli ktoś kiedyś oglądał Gliniarza w przedszkolu, no to właśnie to jest widok z tego filmu między innymi. To tak na początek. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Pozdrawiam bardzo serdecznie z mojego samochodu. Kochani, tak sobie pomyślałam, że po prostu stworzę taką pewną serię pozytywnego poranku z pozdrowieniami. Jeśli jesteście zainteresowani i sprawia Wam przyjemność, to proszę bardzo, nie ma sprawy. I ponieważ będzie to na kanale YouTube, to polubcie, jeśli Wam się spodoba i zasubskrybujcie. Kochani, okej. Codziennie rano, kiedy jadę do pracy, to zawsze mam jakieś takie przemyślenia, gdzieś myśli napływają same, no i najprawdopodobniej nie bez przyczyny. Ostatnimi czasy dostajemy coraz więcej informacji z przestrzeni. To są właśnie takie myśli, których nie spodziewamy się, które, jak się okazuje później, mają bardzo głęboki sens. Po prostu dostajemy informacje, na które często nie zwracamy uwagi, ale jeśli ktoś już jest w jakiś sposób świadomy, na tyle otwarty, żeby postrzegać pewne rzeczy, więc dostrzega również te informacje i z nich korzysta, bo są to na ogół podpowiedzi, które pomagają nam w życiu, bo na przykład możemy dokonywać różnych wyborów. No, czasami jest tak, że stoimy przed jakimś trudnym wyborem, mamy jakiś dylemat i nie wiemy, co z tym fantem zrobić. Nasz umysł jest tak bardzo zapakowany myślami o tym, co ja powinienem zrobić, czyli naszym rozumem, myśleniem rozumowym i jesteśmy tak bardzo, zamykamy się w tym momencie, jesteśmy tak bardzo zamknięci, że nie postrzegamy tego, co jest najprostsze, a to, co najprostsze, jest genialne, kochani. Więc no, najprościej byłoby w tym momencie, jak gdyby Opróżnić swój mózg, <laughs> zrobić reset, jak w resecie, jak w komputerze. Kochani, wyluzować i otworzyć się na to, co przychodzi. Ta pierwsza myśl, ta niespodziewana myśl, nie wiadomo skąd, dlaczego, po co, na co. Kochani, nie znamy się na przykład na jakiejś fizyce, na fizyce kwantowej, a tu nagle przychodzi wam myśl z zakresu właśnie fizyki kwantowej i nie mamy pojęcia, o co tu chodzi, co jest grane. Ale cóż, no kochani, po to dała nam cywilizacja internet, że możemy to szybko sprawdzić. Więc również symbolika. Kochani, zwracajmy uwagę na znaki, na myśli, na te, które przychodzą do nas tak niespodziewanie, nie na te, które my sami tworzymy. Te, które my tworzymy, to jest przestrzeń rozumu, przestrzeń mózgu, kochani. I no nie zawsze na tym dobrze wychodzimy, ale kiedy przychodzą te takie myśli niespodziewane, kiedy nie wiemy, o co tu chodzi, no to one przychodzą właśnie z przestrzeni serca. I to są te rzeczy, które przynoszą nam najlepsze dobroci i największe korzyści w danym dylemacie, w danej decyzji. I często się zdarza tak, że mamy pierwszą myśl, ale natychmiast po niej następuje kolejna i ona już jest z pola rozumu, bo na przykład, okej, powinienem pójść w prawo, ale co ty opowiadasz? Nie no, gdzie? W lewo. To jest taki no, śmieszny przykład, ale to tak się dzieje. Natychmiast nasze ego kontruje. Ono uważa, że działa dobrze i działa dla naszego dobra. Te kontry często umykają nam te pierwsze myśli, a to, co jest tą myślą kontrującą, właśnie tą pierwszą, uważamy za intuicję, tą myśl intuicyjną. No tak to się dzieje właśnie, kiedy nasze ego koniecznie chce nas uchronić, nawet przed samym sobą, bo dlaczego nie? No i umykają nam te najlepsze chwile, umykają nam najlepsze odpowiedzi i umykają nam myśli, które przychodzą do nas z naszego wyższego ja. A nasze wyższe ja, kochani, najlepiej wie, co dla nas jest dobre. I jest poza jakimkolwiek działaniem ego, jakimkolwiek działaniem otoczenia, czegokolwiek, bo to jest to, co jest w nas. Ta cała mądrość zgromadzona przez eony lat jest zgromadzona w naszym wyższym ja. Kochani, takim Miłym akcentem <laughs> chciałabym Was bardzo serdecznie pozdrowić, wysłać moc uśmiechu, pozytywnej energii, kochani. Także słuchajmy naszej intuicji, słuchajmy naszego wyższego ja, bo tam jest właśnie nasza boskość i wszystko, co najważniejsze. Kochani, trzymajcie się cieplutko, pozdrowienia z mojego samochodu i na razie, pa pa!